Odcinku. Ym, ym, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie yy, rundkę kolejną. Ogólnie, oj, to no ten, ten tego, nie? Widzowie, ten, to, ten tego. Nie no, no ten tego. No, no, no i no, no ten, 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 ten tego. Ten, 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 ten tego. Ym. No ten, ten tego, ten, ten tego. No, no i teraz zbieram na, na to, ale jest jeden problem w tym właśnie majstrze, bo po pierwsze nie ma tych, nie ma tych yy, pieniędzy do wygrania. A zagram w pojedynki. Okej. Mam nadzieję, że nie wygram każdą rundę mną, nie, bo to było głupie. Piu, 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 piu. Idzie majstersztyk. Sium. Ja wam w ogóle pokażę moją wczorajszą akcję. Co ja zrobiłem na bazie chyba. No, na bazie wczoraj zrobiłem pewną rzecz. Taką bardzo fajną rzecz. O kurde, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde. O kurde, skubany. Skubany, prawie skubany. Lecimy. Tra. Perl. Tak? To jest Perl? Chyba tak. Już nie wiem. N, N. Ale to szybko poszło. Ale jestem chory. Mm, okej. Czekajcie, ja chciałem coś. Ten mały jest po prostu za duży. Ym, to jest nie to. Gdzie to jest? Czekajcie. Hmm. Szukamy bazika.
Aha, to było. M, M, M. Gdzie to? Zium, zium. Starczy sum. Okej, tu coś jest. Mm. Nie. To jest chyba tylko z dzisiaj. No, to jest dzisiejsze. Dobra, dobra, nie. Nie, to, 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 to się nie opłaca ci już tego teraz w taki sposób pokazywać. Gramy, gramy. Um, to będzie taki króciutki odcinek, wiecie, jak to jest. Dobra. Szybko. Dzięki. M, N, N. Ja w ogóle wam coś pokażę. Na Mortisie, ale to zaraz. To muszę znaleźć skrzynkę. W pewnym miejscu, tylko nie wiem, czy to miejsce się znajdzie. Okej, okej, idziemy sobie. Kurde, nie wiem. Nie wiem, jak wam to po pokazać. Dobra. No jak? Widzieliście to, jak go zabiłem? Jakimś cudem zabił. Jakim cudem. Dobra, wbijamy siedemnastą rangę. Mam piętnastą dzisiaj wbiłem. Miałem czternaście trzydzieści. Znaczy miałem czternastą dziewięćdziesiąt. Wbiłem i ciągle no tak pół godzinki już gram. Nie wiem, tak dwadzieścia minut i zacząłem nagrywać, no. Tak jakoś wyszło, widzowie. Tak jakoś wyszło. Jak do tego doszło, nie wiem. Nie mogę jeść, nie mogę spać. Dobra, bo ten tutaj majster mnie zdenerwował. Pyk. Pyk. No i to jest nie... No jak ten Edgar głupi tak kampi, to to jest bez sensu jak nie grać.
Hmm. Czekajcie, zrobimy coś na zadanka. M, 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 M. Czekajcie. Czekaj, czekaj, czekaj. Mm, no w ogóle już to skończyłem. To w jeden dzień zrobiłem. Yy, to co, to, to, to pięć na pięć knockout. Ja bym musiał mieć tego tutaj majstra. Ale nie wiem. No tu gramy Mortisem. Krótka piłka. Ja się staram zdobyć to. Yy, I ciągle będę grał Mortisem. Jakby to będzie taka postać, którą ja yy, będę grał, więc się nie dziwcie, dlaczego yy, będę grał yy, tylko Mortisem. Dobra. W sumie widzimy się, jak już wbiję szesnastą rangę. Czekajcie. Okej. No w sumie nie. Nie, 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 nie. To się nie opłaca po prostu. Ale mam lagi. O matko. Ty, ja żyję. Majster. Dobra. W sumie pójdę w tą stronę. Kurde. O matko, o matko. Jedź, jedź. Mam lagi nawet. Nie mogę jak inni oglądać, nie mogę. Jezus, dobra. Wiecie co? To nie ma sensu. Nie ma co. Żegnam serdecznie. Narka. Albo w sumie czekam do końca rundy. Dobra, widzowie. Bo to się będzie tak ciągnęło, ciągnęło. No i my jeszcze gramy. Albo, no, dobra, no. Żegnam was.